Dzień dobry, jesteśmy po przerwie reprezentacyjnej, więc czas zająć się piłką reprezentacyjną, ale nie drużyną Jerzego Brzęczka, tylko reprezentacją ciut jednak poważniejszą, ponieważ wychodzę z założenia, że reprezentacji Polski możecie mieć dość nie tylko ze względu na to, jak się zaprezentowała w meczach ze Słowenią i Austrią, ale także z tego względu, że ten temat został już przemielony na wszystkie sposoby, ta kadra została rozłożona na czynniki pierwsze we wszystkich programach, we wszystkich kanałach, tak więc czas skupić się na czymś innym. Na czym konkretnie? Na reprezentacji Hiszpanii, ponieważ ten temat obiecywałem Wam już jakiś czas temu, a tam dzieje się bardzo ciekawie z kilku względów. Przede wszystkim ze względu na bardzo smutną historię, która zdarzyła się w rodzinie Luisa Enrique, ze względu na tragedię, która spotkała byłego już selekcjonera reprezentacji Hiszpanii. Otóż młodziutka córka Shana Luisa Enrique zmarła na nowotwór złośliwy kości i chrząstki stawowej kończyn. Ta historia długo była utrzymywana w tajemnicy, to znaczy nikt o tym nie pisał, nikt o tym nie mówił. Pojawiały się gdzieś może w mediach społecznościowych jakieś przecieki, natomiast ci najbardziej wpływowi, najbardziej opiniotwórczy dziennikarze w Hiszpanii wyszli z założenia: o tym nie piszemy, dajemy Luisowi Enrique spokój, wiemy, co tam się wydarzyło, aczkolwiek pojawiały się różne teorie spiskowe. Ja na przykład słyszałem od osoby, która zna kogoś, kto zna Luisa Enrique z kolei, że ta jego córka miała wypadek, kiedy jeździła konno. No, dzisiaj widać, że po prostu to wszystko były jakieś tam teorie, które ludzie gdzieś sobie tworzyli. Natomiast to, w jaki sposób zachowały się media hiszpańskie, które może nie są tak drapieżne jak na przykład angielskie brukowce, ale też lecą na newsa, liczy się klikalność dużo bardziej nawet niż w Polsce, postanowiły, że tego tematu ruszać nie będą, aż doszło do oficjalnego komunikatu ze strony Federacji Hiszpańskiej, że Luis Enrique po prostu musi zmagać się z taką tragedią. Już wcześniej, przy okazji meczu reprezentacji Hiszpanii z Maltą, Luis Enrique dostał taki telefon w sprawie właśnie swojej córki, który sprawił, że ten trener musiał opuścić zgrupowanie reprezentacji Hiszpanii i wtedy zastąpił go w roli selekcjonera, a w zasadzie wtedy w roli trenera tymczasowego, takiego opiekuna drużyny La Roja, Robert Moreno. I to jest postać niesamowicie ciekawa, a to jest też postać, która moim zdaniem, przynajmniej z perspektywy polskiego kibica, przynajmniej jeśli chodzi o spojrzenie takie ogólne, jest kompletnie nieznana. Skąd się wziął Robert Moreno? Jako dzieciak pracował jako stróż na stacji benzynowej, pracował w sklepach z ubraniami.
Przez jakiś czas grał w piłkę, natomiast doszedł do wniosku w wieku dwudziestu pięciu lat, że woli zostać trenerem i on rozpoczął swoją pracę od niższych lig w Katalonii, łącząc swoją pracę w banku z, ze studiowaniem handlu międzynarodowego, a także z tym hobbystycznym byciem trenerem. Na czym polegała praca Roberta Moreno? On funkcjonował w takich klubach, o których nazw-, na, nazwach pewnie byście nie usłyszeli, bo to były instytucje kompletnie anonimowe, natomiast on w tym czasie starał się być, a mówimy o człowieku czterdziestodwuletnim, czyli naprawdę młodym jak na szkoleniowca, starał się być w pewien sposób pionierem. To znaczy on wszędzie, gdziekolwiek się pojawiał, zabierał ze sobą po pierwsze komputer, po drugie projektor, po trzecie kamerkę. Dochodziło do tego nawet, że jeżdżąc na mecze jakichś tam ósmych, dziewiątych lig w Katalonii, drużyn kompletnie anonimowych, takich odpowiedników naszej A-klasy, B-klasy, Robert Moreno tam jeździł albo ze swoim teściem, albo nawet ze swoją żoną i oni filmowali poszczególnych rywali. Albo wtedy, kiedy Robert Moreno prowadził swoją drużynę, to też prosił tych swoich bliskich, żeby filmowali właśnie poczynania jego drużyny, a także rywali. Później, jeszcze wcześniej, miał taki plan Robert Moreno, żeby zająć się analizą poszczególnych drużyn w tych niższych ligach hiszpańskich. On w tym czasie robił oczywiście papiery trenerskie, w tym czasie poznał między innymi takiego człowieka, który okazał się kluczowy w jego karierze, który nazywa się Luis Jains. To jest człowiek, który pracował z Louisem van Gaalem, który później funkcjonował w szkole trenerskiej i który polecił Roberta Moreno, powiedzmy, do tego światowego futbolu. Natomiast Moreno wyszedł z założenia, że będzie po prostu robił wideoanalizy w tych niższych ligach hiszpańskich i liczył, że poszczególni trenerzy, poszczególne kluby będą mu płaciły za to powiedzmy sto dwieście euro. Natomiast odbijał się raz za razem od ściany. Nie było takiego zapotrzebowania. Wtedy trenerzy generalnie nie mieli takiego ciśnienia na wideoanalizę. To znaczy wychodzili z założenia, z założenia, że częściej pewnie ważna jest intuicja trenera, a generalnie to w takich niższych ligach hiszpańskich po co w ogóle cokolwiek analizować, po co cokolwiek kręcić. Robert Moreno natomiast wyszedł z założenia, że jak najbardziej można i w taki sposób rozpoczął swoją karierę, aż doszło do pewnej bardzo ciekawej sytuacji, kiedy pracując w banku, to było w dniu finału Mistrzostw Świata w R P A w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy reprezentacja Hiszpanii oczywiście sięgnęła po puchar, otrzymał telefon od asystenta Luisa Enrique, który wtedy pracował w Barcelonie B. Chwilę później, nie wiem czy to było dzień później jakoś tak, zadzwonił do niego sam Luis Enrique, a Robert Moreno siedział sobie wtedy oczywiście w pracy, musiał gdzieś wyjść do jakiejś kanciapy, schować się z telefonem i rozmawiał na temat pracy w Barcelonie, ale w Barcelonie B, bo tak rozpoczęła się ta cała jego przygoda. Luis Enrique usłyszał o tym, że jest taki po prostu freak, który kiedyś grał w piłkę, który zawiesił swoją karierę, kiedy występował w drużynie o nazwie La Florida, jeszcze taka ciekawostka. Kontuzji doznało wówczas czterech napastników. Robert Moreno strzelił dwanaście goli w jedenastu meczach i co się wydarzyło później? Jak on to powiedział, w nagrodę kupili pięciu kolejnych napastników. Tak więc no wyszedł szybko z założenia, że do piłki się nie nadaje, ale do analizy, do opracowywania mm, stałych fragmentów, a także do przygotowywania właśnie tego, w jaki sposób grają rywale Barcelony B, jak najbardziej. I tak rozpoczęła się ta jego wędrówka w profesjonalnym futbolu. To znaczy od tej Barcelony B w zasadzie do teraz Robert Moreno funkcjonował u boku Luisa Enrique. Początkowo był takim człowiekiem bardzo z cienia, aczkolwiek pojawił się taki dokument w hiszpańskiej telewizji. Pewnie znajdziecie sobie to w, ne- w necie, możecie to obejrzeć, kiedy Luis Enrique prowadził już dorosły zespół Barcelony, Ludzie Lucho, i tam jest prezentowany między innymi Robert Moreno, który, taka ciekawostka, miał takie ciśnienie, żeby uczyć się od tego swojego opiekuna, od tego swojego guru, można powiedzieć, że chodził nawet na wszystkie konferencje Luisa Enrique, żeby podpatrywać, w jaki sposób on się komunikuje ze światem. I ciekawe jest to o tyle, że Luis Enrique zawsze był takim człowiekiem mocno konfrontacyjnym, to znaczy, kiedy dostawał jakieś ostre pytania, to często szedł na taką wojnę z dziennikarzami. Robert Moreno jest człowiekiem skrajnie innym, to znaczy bardzo nastawia się na dialog, to znaczy potrafi zachować kulturę wypowiedzi. Wszyst- we wszystkich, przez wszystkie jego wypowiedzi bije takie, z wszystkich jego wypowiedzi w zasadzie bije taka elegancja, taka ogłada i to naprawdę może się podobać. Tak więc on pracował z Luisem Enrique w Barcelonie B, w Romie, w Celcie, w Barcelonie dorosłej i w reprezentacji Hiszpanii. Funkcjonował na początku, tak jak powiedziałem, nieco w cieniu, ale później ta jego pozycja u boku Luisa Enrique rosła, aż w końcu stał się jednym z jego głównych asystentów. W tak zwanym międzyczasie Robert Moreno napisał książkę Moja recepta na mój sposób w zasadzie na system cztery cztery dwa, Mi receta del cuatro cuatro dos. Tak wygląda okładka tej książki. Założył własne wydawnictwo. Dzisiaj twierdzi, że gdyby znów wziął się za pisanie tej książki, to z pewnością opisałby to zupełnie inaczej. Prolog do tej książki napisał Luis Enrique, ponieważ Robert Moreno jest, można powiedzieć, takim przedstawicielem tej nowej generacji trenerów, to znaczy to są tacy, jak to mawia się w Niemczech, laptopowi trenerzy, dla których ta nauka, analiza, liczby, statystyki, wszelkie informacje, najdrobniejsze detale są po prostu najważniejsze w pracy i często tacy trenerzy są idealnymi asystentami, a jeśli chodzi o pracę, powiedzmy, pierwszego trenera, to wygląda to troszkę inaczej. Ja tak swoją drogą tak patrzę sobie i, i nawet, nawet nad tym się wcześniej nie zastanawiałem, natomiast patrzę sobie na tę karierę Roberta Moreno, jak to wszystko wygląda od samego początku do końca i tak sobie myślę, że nawet w sztabie Czesława Michniewicza jest ktoś, kto miał początkowo podobne zadania, kto zaczynał podobnie, nazywa się Kamil Potrykus, a który teraz jest jednym z głównych asystentów selekcjonera reprezentacji U dwadzieścia jeden, ale to już zostawiam absolutnie na boku. Wiele osób zarzucało Robertowi Moreno brak doświadczenia na początku jego pracy, ponieważ Najmłodszy, to jest najmłodszy selekcjoner od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Jeśli spojrzymy sobie na to, kto prowadził reprezentację Hiszpanii w ostatnich latach, to byli jednak ludzie doświadczeni, jeśli chodzi o grę w piłkę i prowadzenie reprezentacji. Vicente del Bosque, Julen Lopetegui, czy nawet ten Fernando Hierro. Zresztą trzeba zauważyć, że nowy prezes, no, no właśnie, nowy prezes Federacji Hiszpańskiej, Luis Rubiales, od kiedy objął władzę w tym hiszpańskim związku w dwa tysiące osiemnastym roku, za jego kadencji mieliśmy już selekcjonera Julena Lopeteguiego przed rezygnacją przy okazji Mistrzostw Świata z tego trenera. Mieliśmy Fernando Hierro jako tymczasowego opiekuna La Rojy w trakcie mundialu. Mieliśmy Luisa Enrique i teraz mamy Roberta Moreno. Słuchajcie, rok z hakiem czterech selekcjonerów. To jest naprawdę jakiś jeden wielki ewenement. Natomiast Robert Moreno za każdym razem, kiedy zarzuca mu się brak doświadczenia, on kiedyś powiedział, że nigdy w swojej karierze nie spotkał się z taką sytuacją, żeby jakikolwiek piłkarz powiedział mu, a gdzie ty w ogóle grałeś? Grałeś na poziomie właśnie drużyny La Florida w jakiejś tam ósmej lidze, to się nie wypowiada. I mówi, że nigdy czegoś takiego nie było, ponieważ on powiedział jedno takie bardzo mądre zdanie. Jeżeli teraz trenerem zostanie taki człowiek jak Xavi, to, to, nie, to nie znaczy, że wcale ten Xavi, tak to przynajmniej brzmiało z tych wypowiedzi Roberta Moreno, musi z założenia być lepszym szkoleniowcem niż selekcjoner reprezentacji Hiszpanii. My spotykamy się w tym samym momencie, ale obraliśmy dwie różne drogi. To znaczy Xavi był piłkarzem, a Robert Moreno przez czternaście lat szkolił się stricte jako szkoleniowiec. On nie potrzebował do tego jakiejś wyczynowej, zawodowej gry w piłkę na najwyższym poziomie. On uczył się od najlepszych, zarówno od trenera, no tutaj można powiedzieć, że jednego, czyli Luisa Enrique, abstrahując od szkoły trenerów w Hiszpanii, jak i przede wszystkim od piłkarzy, to znaczy on z bliska musiał uczyć się, jak zarządza się ego poszczególnych zawodników, bo jeśli masz do czynienia z takimi ludźmi jak Leo Messi, Gerard Pique, Neymar, Luis Suarez, to z pewnością nie jest to takie proste i wiesz, w zasadzie uczysz się i podpatrujesz najlepszych, patrzysz, w jaki sposób podchodzi do tego trener, a później możesz starać się coś takiego wdrażać w reprezentacji Hiszpanii. I jeszcze jedna ciekawostka już tak zupełnie na boku w kontekście Roberta Moreno, bo to jest też taka historia, która nie odbiła się w ogóle echem w Polsce, a jak wiecie, doskonale staram się opierać ten kanał na anegdotkach. Robert Moreno jest oczywiście, tak jak powiedziałem, ma obsesję na punkcie profesjonalizmu, jest stuprocentowym pracoholikiem i to jest człowiek, który w pewnym momencie tego sezonu zastał dość dziwny problem w piłce hiszpańskiej. To znaczy Robert Moreno jest człowiekiem, który stara się bywać na jak największej liczbie meczów Lig- Primera Division. I naprawdę, jeśli oglądacie sobie La Ligę na przykład w Canal Plus, to możecie zobaczyć tę twarz na bardzo wielu spotkaniach. Z czego to wynika? Nie tylko z tego, że Robert Moreno chce oglądać tych piłkarzy na żywo, ale też z jednej przyczyny.
W Hiszpanii pomiędzy La Liga a Federacją Hiszpanii trwa pewien konflikt od bardzo, bardzo długiego czasu pomiędzy szefem La Liga Javierem Tebasem i Luisem Rubialesem, szefem Federacji Hiszpańskiej. Obaj panowie kłócą się absolutnie o wszystko. To znaczy możecie wyjść z założenia, że jeżeli Javier Tebas postawi jakąś tezę, to Luis Rubiales postawi antytezę. Jeżeli Luis Rubiales powie, że niebo jest niebieskie, to Javier Tebas powie, że niebo jest zielone i tak dalej, i tak dalej. Ktoś to pięknie ujął ostatnio w hiszpańskim radiu, że to jest taka typowa walka o to, kto ma dłuższego. Myślę, że to jest takie bardzo obrazowe porównanie, natomiast obaj panowie, tak jak powiedziałem, kłócą się o wszystko. Na czym polega problem? Ano na tym, że, Rob- że Robert Moreno, selekcjoner reprezentacji Hiszpanii, jako pracownik Federacji Hiszpanii nie może korzystać z jednej technologii, która umożliwia oglądanie meczów Ligi Hiszpańskiej z perspektywy kamery, która wisi na górze na stadionie. To znaczy, to jest tak zwana kamera taktyczna, przy, y, która nie jest kamerą telewizyjną, to znaczy ona ci daje pełen obraz boiska, nie tylko wycinek jak telewizja, na przykład dwie tercje boiska i nie masz żadnych powtórek, to znaczy nawet jeśli twoja drużyna prowadzi atak, ty możesz oceniać zachowanie bramkarza. W telewizji nie zawsze jesteś w stanie to zrobić i ze względu na konflikt pomiędzy ligą a federacją, selekcjoner, czyli postać, która w jakiś sposób buduje także ligę, ponieważ no, powołując poszczególnych piłkarzy z Ligi Hiszpańskiej do reprezentacji Hiszpanii, budujesz tę ligę, a nie ma co ukrywać, że jednak coraz większa liczba piłkarzy z Primera Division wyjeżdża za granicę, o czym świadczy chociażby przykład nowego duetu dorosłej reprezentacji Hiszpanii, czyli Dani Ceballos i Fabian Ruiz. To jest nieprawdopodobne, że w kraju, który funkcjonuje na najwyższym piłkarskim poziomie od miliona lat, w zasadzie od kiedy ta piłka jest, może dojść do czegoś takiego, że najważniejszy człowiek, jeśli chodzi o piłkę w kraju, tę powiedzmy narodową, bo, bo wiadomo, że w Hiszpanii kibice podchodzą często na zasadzie takiej, że bardziej skupiają się na drużynie klubowej niż na reprezentacji. Jest to powiedzmy zdecydowanie częstsze zjawisko niż w polskiej piłce, gdzie jednak dla większości kibiców reprezentacja jest tym dobrem nadrzędnym i ten facet nie może skorzystać z tego głównego narzędzia, które pozwoliłoby mu ocenić piłkarzy. Rzecz dla mnie nieprawdopodobna. A ta kamera mogłaby się mu przydać, słuchajcie, między innymi z tego względu, że Robert Moreno, a także Luis Enrique, ponieważ on w pewien sposób daje kontynuację tej myśli Lucho w reprezentacji Hiszpanii, to ludzie, którzy starają się w tej drużynie narodowej eksperymentować. To znaczy na ostatnie zgrupowanie reprezentacji powołanie dostał między innymi Mikel Oyarzabal, on już wcześniej przewijał się przez kadrę, nowicjusz Pablo Sarabia, który pomimo rozgrywania fenomenalnych sezonów w barwach Sewilli nie mógł doczekać się powołania, a teraz gra w P S G, więc powołanie przyszło od razu, a także Unai Núñez, stoper Atletiku, który w ostatniej kolejce w barwach Atletiku był obrońcą rezerwowym. Wcześniej przez tę reprezentację przewijali się między innymi taki pił- tacy piłkarze jak Sergi Gomez, piłkarz, którego dzisiaj Sevilla najchętniej by wypchnęła, Jaime Mata, napastnik z Getafe, który strzelił nawet gola, Johnny z Wolverhampton, to powiedzmy jest mniej zaskakujące, czy Brais Méndez z Celty Vigo, to znaczy ta dwójka, Luis Enrique i Robert Moreno, prawdopodobnie tak to będzie wyglądało też u tego aktualnego selekcjonera, będzie nastawiała się na to, żeby budować wielu, powiedzmy, takich nieoczywistych piłkarzy, o których taki randomowy kibic oglądający jedynie Real czy Barcelonę pewnie nawet nie słyszał. Przede wszystkim, jeśli chodzi o tę dorosłą reprezentację Hiszpanii, mamy teraz do czynienia też z prowadzeniem, z prowadzeniem takiej ciągłości, jeśli chodzi o tę generację U dwadzieścia jeden, która ostatnio zdobyła Mistrzostwo Europy. To znaczy, jeśli ktoś z Was oglądał sobie to ostatnie spotkanie pomiędzy Hiszpanią a Rumunią, to z pewnością zwrócił uwagę na to, że genialny mecz zagrała dwójka Fabian Ruiz i Dani Ceballos. Ci piłkarze decydują dzisiaj o grze reprezentacji Hiszpanii. Naprawdę zaprezentowali poziom spektakularny i tak sobie myślę teraz, że pewnie niektórzy psioczyli na reprezentację Czesława Michniewicza podczas ostatnich mistrzostw za to, jak zostaliśmy zdemolowani przez reprezentację Hiszpanii. Dwie, dwie centralne postaci ekipy Luisa de la Fuente, która zdemolowała naszą kadrę, dzisiaj stanowią o sile dorosłej reprezentacji Hiszpanii. To jest pierwsze novum, jeśli chodzi o La Roja pod wodzą Roberta Moreno. Drugie to postać Jesusa Navasa, który wystąpił w tym meczu z Rumunią i który chyba był M V P tego spotkania. Stary, dobry, trzydziestoczteroletni Jesus Navas, który przeżywa dziesiątą młodość, który w pewnym momencie wypadł z reprezentacji Hiszpanii na sześć lat, teraz gra nieprawdopodobnie. To jest facet, który cieszy się niebywałą wydolnością, motoryką, którego stać na to, żeby biegać od jednego pola karnego do drugiego, od pierwszej do dziewięćdziesiątej minuty i który wygląda może na chucherko, na takiego piłkarza, na którym, jakby to powiedział Thomas Miller, mięśnie nie rosną, ale który potrafi wykorzystać swoją szybkość, swój instynkt, swój spryt. Naprawdę piłkarz niesamowity. Gdyby dzisiaj Jesus Navas prezentował taką formę, gdyby Jesus, inaczej, gdyby Jesus Navas w wieku dwudziestu dwóch lat prezentował taką formę, jaką prezentuje teraz w barwach Sewilli czy reprezentacji Hiszpanii, to odszedłby stamtąd po prostu za sto milionów euro. Niesamowity zawodnik, który może nawet wygrać rywalizację z Danim Carvajalem w tej reprezentacji Roberta Moreno, natomiast wiadomo, tutaj ze zgrupowania na zgrupowanie wiele się oczywiście może zmienić, no i forma klubowa będzie decydowała. Natomiast chciałbym Wam tutaj przedstawić pewne dylematy, z jakimi musi, musi zmagać się nowy selekcjoner reprezentacji Hiszpanii. Zacznijmy może od obrony. Z lewej strony mamy Albę, do którego Luis Enrique wcześniej nie, nie miał przekonania, teraz oczywiście Robert Moreno będzie miał. Z prawej mamy Navas kontra Carvajal. Natomiast jeśli chodzi o stoperów, jest ciekawa sytuacja. To znaczy mamy Sergio Ramosa, który jak tak dalej pójdzie, dobije do trzystu meczów w reprezentacji Hiszpanii. Oczywiście mówię żartem, zanim się ktoś przyczepi. Natomiast jest problem ze znalezieniem kogoś, kto zastąpi Gerarda Piqué. I na tej pozycji następcy Gerarda Piqué Luis Enrique testował następujące postaci: Nacho, Albiol, Bartra, Diego Llorente, Inigo Martinez, Mario Hermoso. Powołanie dostawał między innymi także Sergi Gomez. Łącznie testował sześciu stoperów obok Sergio Ramosa. Kto powinien być tym pierwszym wyborem? Nie wiadomo. Nie ma takiej jasnej, klarownej odpowiedzi. To znaczy Hiszpania jest podzielona. Czy powinien być to stoper Atletiku Inigo Martinez, czy może jakimś cudem Diego Llorente.
Czy Mario Hermoso? Ja uważam, że jeśli Mario Hermoso będzie grał regularnie w Atletico, trzeba stawiać na tego zawodnika. Naturalny, lewonożny stoper, świetny z piłką przy nodze, odważny, pasujący do tej reprezentacji. To byłby mój wybór. Drugi dylemat będzie polegał na tym, co zrobić z takim człowiekiem jak Isco, kiedy ten zawodnik dojdzie wreszcie do siebie, kiedy mamy do dyspozycji cały czas Ceballosa i Fabiana Ruiza. Oczywiście w tym całym kontekście należy wziąć pod uwagę to, w jaki sposób Isco będzie odnajdywał się także w drużynie Zinedina Zidana. To jest dylemat drugi, ale powiedzmy najmniej istotny. I teraz przechodzimy do kwestii najważniejszych w tej reprezentacji Hiszpanii dwa tysiące dziewiętnaście. Pierwsza kwestia, bramka. Kepa Arrizabalaga czy David De Gea. Jakiś czas temu mówiłem Wam, nawet przy okazji live'a u Przemka Rudzkiego, że Hiszpanie, Hiszpanie mają to do siebie, że nie cenią lig zagranicznych. Na to ostatnio zwrócił nawet uwagę Robert Moreno. To znaczy oni ani nigdy nie doceniali szczególnie Roberta Lewandowskiego, nie podchodzili do niego na takiej zasadzie, że a, strzela gole w Bundeslidze, to niech sobie tam strzela i to wcale nie, nie znaczy, że będzie strzelał w Realu Madryt. Natomiast jeśli chodzi o Dawida De Gea, oni nawet w tych momentach, kiedy De Gea był bez dwóch zdań najlepszym bramkarzem na świecie i najlepszym bramkarzem Premier League, podchodzili do tego na takiej zasadzie, e, to co to w ogóle jest za liga i, i nie ma to większego znaczenia, niech broni Kepa, nawet jak ten Kepa występuje w Atletiku. Uwierzcie, że takie jest podejście Hiszpanów. Natomiast teraz David De Gea, jako że ma za sobą fatalną serię, jeśli chodzi o reprezentację Hiszpanii, co oczywiście znalazło swoją kumulację przy okazji ostatniego mundialu, przegrywa tę rywalizację zdecydowanie także na podstawie tego, że Kepa w reprezentacji się broni. I Kepa w ostatnim meczu z Rumunią spisał się naprawdę znakomicie i dzisiaj wydaje się, że choć nikt nie ma abonamentu na grę u Roberta Moreno, to jednak bramkarz Chelsea będzie tę rywalizację wygrywał. Do niedawna była to rzecz nie do pomyślenia, natomiast dzisiaj patrząc na reprezentację Hiszpanii, przypominają mi się słowa Santiago Canizaresa jeszcze i kilku innych byłych bramkarzy, którzy analizowali tak detalicznie grę Dawida De Gea podczas ostatniego mundialu. Przypominają mi się te słowa, że ci środkowi obrońcy, czy, czy ktokolwiek grający w reprezentacji Hiszpanii, mając świadomość, że z tyłu jest David De Gea, nie czuje pewności. To znaczy on może mieć takie przekonanie, że jeżeli pójdzie jakikolwiek strzał, to De Gea może po prostu puścić bramkę i nie chodzi mi tutaj o tę całą dyskusję wokół puszczania bramek przy bliższym słupku, tak jak to ostatnio zdarzyło się w meczu Manchester United, tylko po prostu ogólnie, że jak to się ładnie mówi w Hiszpanii, David De Gea nie daje gwarancji, a Kepa gwarancję daje. To oczywiście wszystko się jeszcze może zmienić. Robert Moreno unika takiej jednoznacznej deklaracji, że mi portero es Kepa i, i, i nic się nie zmienia, moim bramkarzem jest Kepa, to znaczy on cały czas chce tutaj wywoływać pewną rywalizację, natomiast ostatnio usłyszałem taką opinię, że jeżeli David De Gea ma jeździć na reprezentację Hiszpanii jako rezerwowy, to on tego nie będzie chciał robić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Trzecim wyborem oczywiście jest Pau Lopez, natomiast przy tej dwójce nie ma żadnych szans, ale tej takiej jasnej, klarownej jedynki jak za czasów Ikera Casillasa też w Hiszpanii teraz nie mamy, aczkolwiek moim zdaniem wygląda to teraz tak, siedemdziesiąt do trzydziestu dla Kepy i ja z tym osobiście się zgadzam, ponieważ David De Gea przyjeżdżając na reprezentację ma też takie poczucie, że musi mnóstwo udowodnić całemu narodowi i moim zdaniem akurat na tego piłkarza wpływa to negatywnie, to znaczy Grając w reprezentacji Hiszpanii, kiedy jesteś Dawidem De Geą, grasz po prostu przeciwko całemu światu, a kiedy jesteś Kepą, to wchodzisz, wiesz, że oni cię pamiętają z Atletiku, wiesz, że pamiętają, że chciał cię Real Madryt wykupić z tego Atletiku, zanim trafiłeś do Chelsea i po prostu cały naród wie, że jesteś świetnym bramkarzem, już abstrahując od tej spiny z Maurizio Sarrim, każdy po prostu cię ceni w przeciwieństwie do De Gei i myślę, że ten czynnik emocjonalny także może być tutaj kluczowy. I kwestia ostatnia, czyli napastnik. To jest rzecz, która wywołuje najwięcej dyskusji, bo opcji mamy kilka. Teoretycznie najwięcej osób opowiada się po stronie Iago Aspasa, czyli najskuteczniejszego Hiszpana w ostatnich sezonach Primera Division, który jednak teraz powołania nie dostał. Diego Costa czeka na grę w reprezentacji Hiszpanii od pamiętnego meczu z Rosją, kiedy Hiszpania przegrała po karnych na Mistrzostwach Świata. Od tamtego czasu nie oglądaliśmy Diego w reprezentacji. Pierwszymi wyborami wydają się być teraz Rodrigo Moreno, a także Paco Alcácer i ewentualnie Alvaro Morata. Natomiast wielu twierdzi, że Iago Aspas powinien być w tej reprezentacji, ponieważ jest kompletnie innym napastnikiem, o zupełnie innej charakterystyce, takie dziewięć i pół, czyli po prostu napastnik rozgrywający, który zagra też na skrzydle, przewszechstronny piłkarz, że powinien być też Diego Costa, ponieważ on wnosi do tej drużyny coś ekstra, to znaczy kiedy na boisku jest Diego Costa, to wiesz, że nie możesz odpuszczać. Wtedy wszyscy dają z siebie po prostu wszystko, jak to mawiają w obozie Atletico, tak jakiś czas temu powiedział chyba Saul. Pod tym względem Diego Costa jest oczywiście między innymi piłkarzem zupełnie odmiennym, choćby od Alvaro Moraty, który jest człowiekiem z kolei o bardzo słabej konstrukcji psychicznej, ale do którego cały czas wielu trenerów w Hiszpanii ma taką słabość. Teraz akurat Moraty nie oglądaliśmy z powodu kontuzji w meczu z Rumunią i Wyspami Owczymi. Wcześniej strzelił dwa gole z Maltą, jedną bramkę ze Szwecją, ale ja nigdy nie miałem przekonania do Moraty. Mówię szczerze i gdyby to ode mnie zależało, to postawiłbym na innych napastników. I trzeci i ostatni, przepraszam, napastnik, bo Rodrigo Moreno wydaje się być teraz totalnym pewniakiem. Ostatni napastnik, który też wywołuje pewną debatę, to jest Paco Alcácer, czyli człowiek, który nie gra. Nie gra, w sensie wychodzi na boisko, ale nie uczestniczy w grze, ale jest niebywałym finalizatorem, o czym Wam mówiłem przy okazji ostatniego meczu, ostatniego filmiku o Borussii Dortmund. Ostatni mecz z Rumunią być może tego nie pokazał, bo tam Paco, a oglądałem to spotkanie uważnie, wykorzystał bodaj trzecią albo czwartą okazję, kilka dogodnych zmarnował. Natomiast jeśli, jeśli zwrócimy uwagę na liczby tego piłkarza od startu sezonu dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście, trzydzieści jeden goli w czterdziestu jeden meczach dla klubu i reprezentacji, co oznacza, że facet zdobywa bramkę co siedemdziesiąt cztery minuty. Pod tym względem jest lepszy od Leo Messiego, a w tym sezonie strzelał gole we wszystkich meczach, w których grał, to znaczy w sześciu. Więc nawet jeżeli jesteś selekcjonerem reprezentacji Hiszpanii i wychodzisz z założenia, biorę Diego Costę za fizyczność i za charakter, biorę Alvaro Moratę, bo coś tam mi się u niego podoba, na przykład rozgrywanie, biorę Rodrigo Moreno, bo jest piłkarzem, który fajnie urywa się od krycia, świetnie na prostopadłe piłki, nieźle też potrafi rozegrać.
I jest ten Paco Alcácer, który <laughs> może Cię nie przekonywać. Tak patrzysz na niego i teoretycznie na pierwszy rzut oka wydaje się być słabszym piłkarzem od całej tej reszty, jeśli chodzi o te wszelkie walory piłkarskie, ale jest niebywałym egzekutorem. To znaczy to jest killer, taki mało hiszpański piłkarz, natomiast wydaje mi się, że biorąc pod uwagę, jak on, z jaką on regularnością strzela gole w tym sezonie, nie masz prawa kogoś takiego się pozbyć, ponieważ nawet jeżeli nie będzie ci szło z taką Rosją, wprowadzasz tego Paco Alcacera i on gdzieś znajdzie po prostu sobie miejsce, więc takiego piłkarza zrezygnować nie można. Jeśli zapytalibyście mnie, jakich napastników ja bym powołał do reprezentacji Hiszpanii, to ja nie zrezygnowałbym z Diego Costy, chyba że doszłoby do jakiejś kontuzji. Postawiłbym na Rodrigo Moreno, postawiłbym na Paco Alcacera i na Iago Aspasa na wszelki wypadek kosztem któregoś z piłkarzy drugiej linii, ponieważ wyszedłbym z założenia, że nawet jeśli coś tam się podzieje w drugiej linii, a pamiętajmy, że Marco Asensio zmaga się teraz z bardzo, bardzo poważną kontuzją i nie wiadomo, w jakiej będzie formie na mistrzostwach, to Aspas ewentualnie może Ci wskoczyć także na skrzydło. Więc takie dylematy ma teraz ta reprezentacja Hiszpanii. Pewnie zastanawiacie się już tak na koniec, co by się stało, gdyby Luis Enrique w trakcie tej żałoby, z którą teraz musi się zmagać, wyszedł z założenia, że chce jednak wrócić do reprezentacji Hiszpanii, że chce pracować. Robert Moreno wtedy po prostu by ustąpił, to znaczy wróciłby do roli asystenta. Myślę, że to też dobrze świadczy o tym człowieku, o takiej jego elegancji, o jego charakterze, że on zna swoje miejsce w szeregu i wie, w jakich okolicznościach dostał pracę, o jakiej marzy każdy trener w Hiszpanii. On rozpoczyna swoją samodzielną pracę od absol- absolutnego Mount Everestu, to znaczy nie da się <laughs> pracować wyżej, można tak powiedzieć, niż reprezentacja, wiadomo, tam Real, Barcelona, to już jest kwestia względna, zależy jak to na to spogląda, natomiast on od tego dopiero zaczyna, ale wie, w jakich okolicznościach tę pracę dostał, więc nie zdziwiłbym się, gdyby Luis Enrique do tej pracy po prostu w pewnym momencie wrócił, bo wielu twierdzi, że to jest człowiek taki hiperaktywny, wiecie, że startuje w wyścigach różnych, jeśli chodzi o, o ściganie się na rowerze, triatlony i tego typu tam sprawy. Więc nie zdziwiłbym się, gdyby Luis Enrique w pewnym momencie do tej pracy wrócił i myślę, że wtedy Robert Moreno będzie funkcjonował po prostu jako jego asystent, natomiast teraz sytuację mamy taką, jaką mamy, nietypową w reprezentacji Hiszpanii. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tych poszczególnych dylematach typu tam Kepa versus De Gea, napastnicy, Carvajal versus Navas i tak dalej. Bardzo Wam dziękuję za komentarze, za łapki w górę. Pamiętajcie o dzwoneczku przy przycisku subskrybuj. W weekend słyszymy się przy meczach Manchesteru United z Leicester, przy meczu Sewilli z Deportivo Alaves i przy meczu Cracovii z Piastem Gliwice w Canal Plus. Do usłyszenia i jeszcze raz bardzo Wam dziękuję.